26 maja plac przed kafejem zamienił się w taneczny parkiet. Wszystko za sprawą muzyki na żywo i potańcówki w stylu kubańskim.
W zeszłym roku zrobiliśmy 3 imprezy kubańskie. To był efekt naszego zimowego wyjazdu na Kubę, kiedy zobaczyliśmy, jak na ulicy ludzie się bawią. Chcieliśmy trochę zaszczepić to w Katowicach, że na placu, na ulicy można się bawić, tańczyć, że niewiele nie potrzeba. Za każdym razem szkoły tańca same się zjeżdżają, ponieważ chcą sobie potańczyć. A oprócz tego wokalistka zespołu Jeremi za każdym razem robi lekcję tańca na placu w czasie występu.
Polacy są bardzo otwarci, bardzo lubią muzykę, bardzo lubią się bawić. I właśnie mi się wydaje, że tą impreza kubańska to jest numer ten punkt, o której daje możliwość, żeby tańczyć, bo to jest taki gorący rytm, który chodzi na całą naszą ciało.
Muchachos, un poquito más fuerte, dice.
Moim zdaniem to jest świetny pomysł, ja się bawię super.
Bardzo dobre są imprezy taneczne na świeżym powietrzu.
Impreza jest świetna i byłoby super, gdyby takie imprezy odbywały się częściej.
Zdecydowanie w naszym guście.
<laughs> Tak, w naszym guście i muzyka na żywo, no czego więcej chcieć.
Kubańskie potańcówki w ogródku Kafeja odbywać się będą cyklicznie. Szczegółowe informacje można znaleźć na Facebooku Kafeja.
Zapraszam Was bardzo gorąco do ten każdej naszą kubańska postawa tutaj w Katowice, dokładnie w kafej, tutaj widzicie.